Dlatego, że ja uprawiam orkisz. Kiedyś przemknęło mi się gdzieś tam, prawda, Paweł Orkisz. No i kto to jest, nie? No i tak zacząłem szukać. A to jest polski artysta i on właśnie jutro świętuje czterdziestopięciolecie działalności artystycznej. Niesamowite, prawda? Szukałem Orkisza, a Orkisz przyjechał do mnie. On jest niesamowity gość, który autor tekstów i, i, i gra na gitarze, i koncerty robi. I przyjechał dzisiaj, do, wczoraj do nas i będzie do, do dzisiaj już jedzie, ale idzie. Słuchajcie, niesamowity gość, gromkie brawa! Zagra nam dzisiaj specjalnie, ufundował, właśnie skomponował właśnie piosenkę. No i tutaj mamy. Obiecałem mu, że poczęstuję go sokiem z Orkiszu.
Naprawdę?
A jak? Będziemy wyciskać. Pani, w ogóle to wydarzenie majowe u Rolnika to też ma charakter taki wspomnienia naszego nieodżałowanego doktora Hałata. Będziemy tutaj, będę chciał y, znaleźć jego y, za chwilę myśli, takie złote wy, wypowiedzi. A teraz będziemy słuchać Pawła Orkisza. Zagra, zagra dla całego świata. Nastrój gitarę, bo Walenty jeszcze coś chce powiedzieć.
Tak, zapomnieliście, zapomnieliśmy powiedzieć, stoisko mamy zaraz tutaj po prawej stronie pierwsze. Gdyby ktoś z Państwa chciał y, trafić do pana profesora na badanie, to na piętrze jest pokój i, i ewentualnie do mnie proszę podejść. Dziękuję.
Jesteśmy, przypominam cały czas, że jesteśmy na łączach bezpośrednio z kanałem Andy Choiński i on właśnie też będzie słuchał Pawła Orkisza. Paweł stroi gitarę. Nastrojone. No więc pa, Pawle, bardzo Ci jeszcze raz dziękuję za to, że przyjechałeś. Jest to dla mnie wielki zaszczyt i naprawdę to, że możesz podzielić się z tym swoim po prostu um, talentem, a to już trwa czterdzieści pięć lat, skromne czterdzieści pięć lat, a ty forever young, wiecznie młody, Paweł Orkisz.
Ktoś z młodych, bo przecież to, tobie ręka się zmęczy, ponieważ chyba nie mam e, statywu, e, więc...
Rysiek Sadłoń będzie trzymał mikrofon.
Szanowni moi, chciałbym zaśpiewać dla was wszystkich i dla wszystkich ludzi, którzy, dla których ważne jest e, życie w jego naturalnym, w jego naturalnej formie. Chciałbym zaśpiewać song o ziemi, e, o którą musimy dbać i którą musimy nieść przez, przez lata, przez historię. Co nam pieśnią byłaś przez wieki, co za twym słowem ruszali w bój. Słowa za małe, a czas za wielki, dlatego cię musimy nieść. Ziemio, ziemio, domu nasz, jedyny domu nasz. Ziemio, ziemio, w każdy czas, my twoi w każdy czas. Może razem spróbujmy. Ziemio, ziemio, domu nasz, jedyny domu nasz. Ziemio, ziemio, w każdy czas, my twoi w każdy czas. Ty w naszym ciele szukasz łodzi, my białe lica nierówno piętrzymy. Zgubieni we własnym rachunku sumienia, tyś kielich kwiatu miejsce zaręczy. Ziemio, ziemio, domu nasz, jedyny domu nasz. Ziemio, Ziemio, w każdy czas, my twoi w każdy czas. Ziemio, ziemio, domu nasz, jedyny domu nasz. Ziemio, ziemio, w każdy czas, my twoi w każdy czas.
Ja się spóźniłem i nie wiem, czy Tadek mówił, że ta pieśń będzie hymnem tego festiwalu wolnościowego dwudziestego drugiego dwudziestego czwartego lipca, gdzie jedna scena będzie sceną muzyczną, Wolna Grupa Bukowina, Paweł jest dyrektorem artystycznym, bardowie ci grający piosenkę turystyczną w Bieszczadach i tak dalej, a na drugiej scenie scena taka i medyczna, i wolnościowa. Także często jest tak, że żona się interesuje zdrowiem, a mąż bardziej muzyką, więc można będzie się tak rozdzielać, przyprowadzić kogoś, kto to lubi. To będzie dwudziestego drugiego dwudziestego czwartego lipca. Jak już dorwałem się do tego mikrofonu, to jeszcze wam powiem, zauważyliście te kalendarze Pełnia Zdrowia, kalendarz wydarzeń pełnych zdrowia.
Ale gdzie?
Jest on zrobiony po to, żeby informacje o imprezach, najgorsze do organizatora jest to, żeby dotrzeć z informacją, tak? Facebook to blokuje, natomiast utworzyłem tam taką grupę Pełnia Zdrowia, wydarzeń, kalendarz pełnych zdrowia. Gdybyście byli tak uprzejmi, weszli na tą grupę, pozapraszali znajomych, to możecie tam też wrzucać to, o czym się dowiecie. Jest jakaś koło was mała nawet imprezka, pomóc temu organiza- lokalnemu organizatorowi wrzucić to, dotrze to wtedy do większej liczby ludzi. Paweł, ja wiem, no i więcej.
Przechyły.
No dobra, słuchajcie, Paweł mm, zna tysiące piosenek, więc mógłby tutaj śpiewać praktycznie do rana. Wczoraj żeśmy trochę pośpiewali. Natomiast jak ktoś się interesuje piosenką żeglarską, to z całą pewnością zna tą kompozycję Pawła, bo to jest taki hicior żeglarski przechyły. Córka w szkole powiedziała, że to napisał tata, nie kłam, to jest niemożliwe, bo to jest stary przebój. No stary jest, Paweł może nie wygląda, ale w niedzielę obchodzi czterdzieści pięć lat swojej twórczości, a nie zaczynał w kołysce.
Ale nie, zacząłem niewiele później też. No, no, że ta piosenka poszła w lud, przekonałem się kiedyś osobiście w Bieszczadach. Taki jakiś autobus jeszcze chyba typu Jelcz jechał pętlą bieszczadzką, gdzieś wsiedli jacyś tacy robotnicy leśni, siedli sobie z tyłu, otworzyli flaszkę, nalali i mówią, to co, oho, ho, przechyły i przechyły. Jak myślę, jak to zbłądziło już w Bieszczady do robotników fizycznych, to znaczy, że to jest piosenka ogólnonarodowa.
Notabene refren dość mądry jest, mianowicie, że całe nasze życie to jest takie trochę przechyły raz w jedną, raz w drugą stronę. Może razem zaśpiewamy. Właśnie, że nie mamy. Już się ręka boli, co?
Ciężko być stabilnym.
Pierwszy raz przy pełnym takielunku trzymam ster i biorę kurs na wiatr. I jest jak przy pierwszym pocałunku, w ustach sól, gorącej wody smak. Oho, ho, przechyły, przechyły, oho, ho, za falą, fala mnie. Oho, ho, trzymajcie się dziewczyny, ale wiatr ósemka chyba dmie. Jeszcze raz. Oho, ho, przechyły, przechyły, oho, ho, za falą, fala mnie, ale fala, oho, ho, trzymajcie się dziewczyny, ale wiatr ósemka chyba dmie. Zwrot przez sztak, okej, zaraz zrobię. Słyszę, jak kapitan cicho chlnie, pogubię wiatr i zamiast w niego dziobem, to on mnie od tyłu kumple w śmiech. Oho, ho, przechyły, przechyły, oho, ho, za falą, fala mnie, ale fala, oho, ho, trzymajcie się dziewczyny, ale wiatr ósemka chyba dmie. Ej, ty tam, za burtę wychylony, tu naprawdę się nie ma z czego śmiać. Cicho siedź i lepiej proś Neptuna, żeby coś nie spadło ci na kark. Oho, przechyły, przechyły, oho, za falą, fala mnie, ale fala, oho, trzymajcie się dziewczyny, ale wiatr ósemka chyba dmie. Krople mgły, deszczowych kropel tyle, tańczy jacht, po deskach spływa dzień. Jutro znów przypłynę, bo odkryłem może noc żeglarską starą pieśń. Oho, przechyły, przechyły, oho, za falą, fala mnie, ale fala, oho, trzymajcie się dziewczyny, ale wiatr ósemka chyba dmie. I ostatni raz. Oho, przechyły, przechyły, oho, za falą, fala mnie, oho, trzymajcie się chłopaki, ale wiatr ósemka chyba dmie.
Słuchajcie, a może jakieś życzenie? Paweł zna dużo piosenek tych znanych. Cohen, Okudżawa. Jest jakieś życzenie?
Ja, ja mam, chodź.
Tak, nie macie życzenia.
Miłość ci wszystko wybaczy.
Mogę wypiąć? Super. Zapraszamy na Festiwal Wolności.
Ciężka jest praca statywa.